Okej. Wow, czy to schody do nieba? Siemanko mordeczki, z tej strony loebedoe i witam was w kolejnym odcinku ze Minecraft SkyBlock na Crafted kropka p l. E, był live niedawno, prosiliście mnie, z czego chcecie odcinek, napisaliście opening Lucky Blocku, więc kolejna część i naprawdę zostawcie lajka w górę, bo was to nic nie kosztuje, a mnie motywuje, bo każda łapka w górę pod ostatnim filmem ze Skyblocka, czyli tym budujemy hotel, wbiliście no kurna osiem lajków w górę, więc totalny szacun, e, znaczy dziesięć w sumie, jak już to e, nagrywam, więc bardzo wam dziękuję. A jeżeli jesteś nowy na kanale, zostaw czerwony guzik, subskrybuj tam na dole i dołącz się do mojego kanału na YouTubie. A ty, byku, zostaw lajka, bo naprawdę warto. No i co? Chcieliście opening, to macie. E, ja już tutaj położyłem sobie skrzynki. Okej, dobra, więc l-, zaczynamy. Pierwszy lucky block. Mam też tylko kill off. Cztery bloki szlamu. E, ucieknij albo się utopisz? Ale ja się nie utopię. Dobra, nieważne. E, następny lucky block. Lecimy. Wow, czy to schody do nieba? Ej, drugi raz mi się takie trafiły. X D, bo tam też tak se otwierałem na streamie. Live codziennie, więc zapraszam. Fajne takie. Czy pustane, czy kule szlamu? Spoko. Czy płyta muzyczna? No super. Czyli zanim się utopisz, ja się nie utopię. Dobra, to będzie taki krótki odcineczek, ale sami chcieliście taki. Bałwanek Olafa mamy. Olaf. Siema Olaf. E, a teraz kolejne, lecimy. Mm. sześćdziesiąt cztery cementu, jeszcze czarny, no to kurwa mi się przyda, czy to z nieba to obsydian? Chyba tak. Ty, a on by mnie zabił? Wolę nie ryzy-, wolę nie tego nie testować. sześćdziesiąt cztery kaktusy. Aha, dobra, dostałem do E Q. Aha. Autostradę. No fajnie. Bloki purpuru. Okej. Okay. Jak wyścigówka przez piętnaście sekund?
Ale co jak wyścigówka? Przecież nawet speeda jakiegoś szybkiego nie dostałem. Bloki kwarcu, o, przyda się. sześćdziesiąt cztery cementu, no ten to mi się nie przyda. sześćdziesiąt cztery ziemi trawy, no może być. O, popatrz w górę z nieba, le, lecą potki. Niewidzienie. Aha, dobra, niewidoczność. sześćdziesiąt cztery jasnogłazu. Jedna dynia i dwa bloki śniegu, super. sześćdziesiąt cztery ludu i zbity lód, okej. Okay. sześćdziesiąt cztery cementu, no spoko. Dziękuję za wsparcie środowiska, nagrodę otrzymałeś powietrze. To niezły lucky. O nie, dwa otworzyłem. sześćdziesiąt cztery cementu i to czarny, kurde. Nie ma to obsydian? Tak, to obsydian. Więc rozkopiemy sobie już od razu. Tor się złości. Okej. Wow, czy to schody do nieba? Kolejny lucky block, co nam dropnie? Aha, dobra, jakieś kwiatki. sześćdziesiąt cztery cementu. Otrzymujesz prywatnego D J-a. I ostatni lucky block. O, powiem wam, czemu nie da. Czemu mnie wyrzuca? Wow. Ale kozak. Ale kozak. Wow. No i widzowie, taki mamy drop. E, troszkę zginąłem, no, no niestety. E, więc no co mordeczki, ja wam dziękuję za ten tutaj odcineczek. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie suba na kanale wraz z dzwoneczkiem oraz łapeczkę w górę. Kto dotrwał do tego momentu, może napisać hashtag LuckyBlock, a przypnąć serduszko i, i co? Widzimy się już w następnym filmie. Jutro szesnasta trzydzieści i też live są, więc wpadajcie wieczorem. Zawsze mogą być, więc no co, trzymajcie się i do następnego. Elo!